Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej wędkarskiej przygodzie. Dzisiaj trochę nietypowo, bo jestem nad wodą sam, nie ma ze mną Artura, niestety obowiązki zmusiły go, musi robić po prostu coś innego, a ja mam tą możliwość, że dzisiaj prosto z pracy od razu nad wodę. No i jestem. Dzisiaj postanowiłem spróbować swoich sił na Wiśle z przystawką spławikową. Ostatnio lataliśmy trochę po jeziorach, niestety efekty takie dosyć słabe, więc no, chciałem zobaczyć, co się dzieje na dużej rzece. Wygruntowałem już łowisko, sprawdziłem, jak tu jest głęboko. Wisła nie jest za wysoka, ale akurat przy tej ostrodze od części napływowej, tak jak to było w zeszłym roku, jest fajna dziurka. W zeszłym roku też tutaj było dosyć głęboko. Przykosa, która była no, ładnych parę główek wyżej, po zimie zsunęła się troszeczkę niżej, w związku z czym znaki informujące nas o tym, że zaczyna się farta, są na główce powyżej, więc myślę, że może być całkiem ciekawie. Taką mam przynajmniej nadzieję. Widziałem tam gdzieś w internecie, że jakieś tam leszczyki się na Wiśle trafiają i myślę, że tak głównie na tego leszcza się dzisiaj nastawię, spróbuję. No niestety miejsce wcześniej nie było jakoś nęcone. Tak więc na dzisiejszą przygodę przygotowany mam przede wszystkim pęczak ugotowany.
Pęczakiem będę nęcił i pęczak będę zakładał na haczyk. W zeszłym roku jakieś efekty na to były. W ogóle na Wiśle pęczak się sprawdza, także za chwilę sobie tutaj zanęcę. A tak na w razie czego, no to mam również jakąś tam rosówkę, jakieś tam czerwone robaki. Wziąłem też dendrobenę, wiadomo, to nie ciąży w plecaku, a nigdy nie wiadomo. Woda bardzo ładnie, leniwie na ten napływ nam nachodzi, także nie będzie nam porywać spławika. Przy tym układzie rzeki w zeszłym roku tutaj były dosyć mocne zawirowania. Padały tu leszcze, można było łowić, ale to łowienie było takie trochę utrudnione, bo ten spławik momentami tym prądem był, no tak go znosiło po prostu, że trzeba było przerzucać często zestaw. A tutaj mamy do czynienia z bardzo spokojną wodą, fajną wodą, lubię taką wodę. Przede wszystkim jest mokra, a to jest w wodzie najważniejsze. Tak więc najpierw sobie założymy pęczak na haczyk. Nęcąc na jakiejkolwiek rzece zawsze musimy brać pod uwagę oczywiście ruch prądów. Tutaj mam wodę, która nachodzi na mnie. No czasami ten prąd się zmienia, ona troszeczkę w bok, w prawo, w lewo, ale generalnie no, przez dłuższą część, tak jak zauważyłem, ta woda po prostu tutaj na mnie nachodzi, więc muszę rzucić dużo dalej, powyżej, żeby z prądem ten pęczek spłynął i wpłynął w miejsce, gdzie mam zarzucony zestaw. No zobaczymy, czy to się uda. Tak jak mówiłem, ten pęczak troszeczkę się rozwala i no nie wiem, czy tych pojedynczych.